Wprawdzie mamy swoją główną siedzibę, jeszcze tymczasową w Warszawie, ale mamy też tutaj oddział w Krakowie, więc nie do końca jesteśmy z Warszawy, jesteśmy trochę przynajmniej jedną nogą z Krakowa. Bardzo mi miło tutaj być w tym miejscu i też cieszę się, że pan prezydent Jacek Majchrowski zaszczycił to spotkanie swoją obecnością. Wydaje mi się, że ten plebiscyt ma kilka ważnych celów. Jeden to jest oczywiście pokazanie jak wiele fantastycznych, świetnych projektów istnieje, jest realizowanych co roku w Polsce i o których po prostu warto wiedzieć. No, druga rzecz to na pewno można wypromować te inicjatywy, które są najciekawsze, najważniejsze, najbardziej atrakcyjne dla publiczności. Poza tym to jest taki plebiscyt, w którym no, sami internauci decydują, więc on ma też dużą taką wartość, że badamy zainteresowanie, sprawdzamy, co cieszy się popularnością, co cieszy się zainteresowaniem, ale też, ponieważ to jest internet, więc też pozwala mobilizować się różnym społecznościom lokalnym na rzecz takich czy innych projektów. I to też jest bardzo fajne, bo to jest też taki element mobilizacji. I wreszcie myślę, że to jest też taka możliwość, żeby podziękować i przypomnieć wysiłek tych wszystkich osób, które przyczyniły się do zrobienia tych świetnych inicjatyw. I to jest bardzo, bardzo się cieszę z tego, że akurat w Krakowie było aż 5 z tych 10 wydarzeń, które znalazły się w finale. I to też coś mówi o dzisiejszym Krakowie i też coś mówi o ludziach, którzy tutaj mieszkają, którzy tutaj pracują, którzy tutaj coś ważnego robią. Bo troszkę się przyzwyczailiśmy tak, że Kraków, on odziedziczył fantastyczne zabytki, Wawel, Starówkę, wszystkie te miejsca związane czy z taką pamięcią narodową, czy z historią również polskich Żydów i tak dalej. A teraz widzimy, że to nie jest tylko tak, że Kraków po prostu jest tym kustoszem takiej masy zabytków, które gdzieś tam zostały odziedziczone, ale że również dokłada, współcześni krakowiacy dokładają również swoją cegiełkę do tego gmachu narodowego dziedzictwa. I za to chciałem Państwu podziękować wszystkim tym, chciałem podziękować tak naprawdę wszystkim uczestnikom, wszystkim tym, którzy otrzymali głosy internautów, ale no tutaj szczególnie właśnie Państwu z Krakowa i panu prezydentowi, który ma niemały udział w tym, że tak dużo tych inicjatyw znalazło się w plebiscycie. A teraz poproszę pana.